Moja najlepsza inwestycja w życiu to?
Moja córka.
Gdybym musiał zacząć od początku, to jaki biznes teraz bym rozpoczął?
Nie rozpocząłbym żadnego biznesu, zająłbym się zupełnie czymś innym.
Nieruchomości to dobra inwestycja?
Jeżeli pan ma bardzo, bardzo długą cierpliwość, to tak.
Inwestowanie na giełdzie to dobry pomysł na życie?
Jeżeli się na tym zna jakoś, jest to bardzo... Ostatecznie jest to najlepszy pomysł na inwestowanie, ale to nie jest gra dla wszystkich.
Transakcja, którą zawsze będę wspominał z sentymentem, to?
Rozmaite kupna banków, bo one były najciekawsze.
Podatek od zysków kapitałowych w Polsce powinien być zlikwidowany?
Nie wypowiem się, bo jeszcze tego nie przemyślałem.
Gdybym mógł zmienić jedną rzecz na giełdzie i rynku, to by było?
Mniej biurokracji.
Jakiej rady udzieliłbym młodszemu sobie?
Starać się.
Najważniejsza książka?
Wojna żydowska Feuchtwangera.